Hej, panou, twoja twarz odbiera mi apetyt. Słowa przecięły powietrze w kawiarni niczym nóż, a w lokalu zapadła cisza. Widelce znieruchomiały, nalewanie kawy ustało, wszystkie oczy skierowały się w jedną stronę. Kelnerka, trzymając dzbanek z wodą, poczuła, jak stróżka spływa po jej fartuchu, mocząc go. Blizny na jej twarzy, widoczne w ostrym świetle neonów, zdawały się przyciągać uwagę. Nikt nie odezwał się słowem, dopóki nastolatek, cichy, siedzący w kącie, nie wstał. Zdecydowanym głosem wypowiedział 6 słów, które wywróciły wszystko do góry nogami. Jeśli kiedykolwiek widziałeś, jak ktoś jest traktowany z taką bezwzględnością, chodź z nami. Witaj w Historie Między Wierszami, gdzie dzielimy się historiami empatii i dobroci, które rozgrzewają serce. Zanurzmy się w tym, co naprawdę się wydarzyło. Tomasz Nowak nie był człowiekiem, który łatwo tracił panowanie nad sobą. Przez prawie 10 lat zarządzał zatłoczonymi kawiarniami w Krakowie, radząc sobie z hałaśliwymi kuchniami, niekończącymi się zamówieniami i klientami zirytowanymi zbyt przypieczonymi pierogami. Ale nic, absolutnie nic, nie przygotowało go na tę niedzielną porę w małym miasteczku na Mazowszu, zwanym Wierzbowo. Kawiarnia Wierzbowo była jednym z tych miejsc, które spotykasz przy drodze, prostym, przytulnym, z drewnianymi krzesłami, ciężkimi filiżankami do kawy i szarlotką, którą stali bywalcy nazywali cudowną. Tomasz pracował tam od zaledwie 3 tygodni, przejmując stanowisko kierownika po tym, jak poprzedni właściciel przeszedł na emeryturę. Miała to być przerwa od miejskiego zgiełku, spokojniejszy etap. Tego ranka trzymał się rutyny, sprawdził zamrażarki, uporządkował rachunki, poczuł zapach starego oleju w frytkownicy. Klienci, głównie stali goście po mszy, rozmawiali o zimnie i wczorajszym meczu. Wszystko wydawało się zwyczajne, dopóki nie zwrócił na nią uwagi. Poruszała się po sali z niezwykłą precyzją, balansując 3 talerzami w jednej ręce i dzbankiem kawy w drugiej. Mundurek miała nienaganny, postawę wyprostowaną, ale oczy nigdy nie zatrzymywały się na nikim na długo. Nazywała się Anna Kowalska, weteranka kawiarni, starsza stażem niż sam Tomasz. Cicha, punktualna, wszystko robiła perfekcyjnie. Ale tego ranka, w ostrym świetle sufitowych lamp, Tomasz zauważył coś, o czym nikt nie wspominał – blizny. Jedna przecinała jej czoło aż do policzka, druga okalała szyję, znikając pod kołnierzem. Anna nie próbowała ich ukrywać, ale też o nich nie mówiła. Po prostu pracowała, z metodycznym, niemal wyćwiczonym rytmem, podczas gdy większość klientów odwracała wzrok. Albo, jeśli patrzyli, robili to ukradkiem. Tomasz przecierał ladę, starając się nie gapić. Wtedy to usłyszał. Facet przy stoliku numer 6, mówiący głośno, jakby chciał, by wszyscy słyszeli. Boże, co to za twarz? Zaśmiał się sarkastycznie.
Przyszedłem tu jeść, a nie się bać. Jego kumple parsknęli śmiechem. Talerze zadzwoniły, a atmosfera stała się ciężka. Anna nie drgnęła. Nadal nalewała kawę, jakby nic się nie stało, ale Tomasz widział, jej palce zacisnęły się na dzbanku, ramiona napięły. Usłyszała. Wszyscy usłyszeli. Ale nikt się nie odezwał. Tomasz zrobił krok, niepewny, co powiedzieć, gdy zauważył kogoś jeszcze. Chłopak, jakieś 16 lat, siedzący w kącie z matką. Nie śmiał się, nie odwracał wzroku. Patrzył na Annę z czymś, co nie było litością, ale rodzajem podziwu. Tomasz nie zrozumiał od razu. Nie znał historii, nie wiedział, dlaczego chłopak tak na nią patrzył, ale wkrótce miał się dowiedzieć. 20 minut później stało się to znowu. Anna przeszła obok stolika, podając talerz z jajecznicą i boczkiem. Kobieta z perłowymi kolczykami rzuciła szybkie spojrzenie i szepnęła do męża. Za głośno, jak można pozwolić komuś takiemu podawać jedzenie? Tomasz usłyszał. Anna też, ale nie mrugnęła. Napełniła filiżanki kawą, uśmiechnęła się lekko i poszła dalej. Ale Tomasz zauważył, dzbanek drżał lekko w jej dłoni. To milczenie Anny nie było spokojem. To była tarcza, która zaczynała pękać. Tomasz poszedł do kuchni, wciąż przeżywając to wszystko. Marek, kucharz, potężny facet, który pracował tu od lat, spojrzał na niego i powiedział cicho: nie wtrącaj się, szefie. Ona jest przyzwyczajona. Marek wzruszył ramionami. Większość to porządni ludzie, ale niektórzy nie radzą sobie z innością. Tomasz poczuł, jak zaciska szczękę. To nie tylko słowa, to milczenie innych. Ten sposób udawania, że chamstwo jest normalne, codziennością. Później, tego samego ranka, kolejna scena. Mała dziewczynka, może 5-letnia, wskazała na Annę, gdy ta sprzątała stolik. Mamo, dlaczego jej twarz jest taka? Matka chwyciła rękę dziecka, nerwowo, i rzuciła spojrzenie, które ścisnęło żołądek Tomasza. Nie patrz, to niegrzeczne, powiedziała ośle. Dziewczynka, zdezorientowana, upierała się, ale ona ma te blizny. Tomasz widział wszystko. Anna tylko uśmiechnęła się lekko, jednym z tych uśmiechów, które wydają się wyćwiczone 1000 razy. Chwilę później Tomasz znalazł ją na zapleczu, ukrytą. Polewała twarz zimną wodą, ręce jej drżały. Zatrzymał się w drzwiach. Wszystko w porządku?
Nie odpowiedziała od razu. Osuszyła twarz ręcznikiem i spojrzała na niego w lustrze. To tylko twarz, mruknęła tak cicho, że słowa niemal się rozpłynęły, ale ludzie zachowują się, jakby to było zagrożenie. Tomasz zamarł, nie wiedząc, co powiedzieć. Więc milczał. Anna spuściła wzrok. Nie musisz mnie bronić, panie Nowak. Nauczyłam się być niewidzialną. Gdy wrócili do sali, coś przykuło uwagę Tomasza. Ten chłopak w kącie, wciąż wpatrzony w Annę, nie w jej blizny, nie w mundurek, ale prosto w jej oczy. Nie odwracał wzroku. To nie była litość. To jakby naprawdę ją widział. Tomasz nie rozumiał dlaczego. Jeszcze nie. Ale sposób, w jaki ten chłopak na nią patrzył, dał mu iskierkę nadziei, że nie wszyscy tu są obojętni. Około 11:15 kawiarnia była w chaosie, pełna ludzi. Anna trzymała swoje tempo. Cicha, skupiona, bezbłędna, ale czuć było, że coś się zmieniło. Tomasz zauważył to, gdy klienci zaczęli prosić o Zosię, inną kelnerkę. Zosia, zawstydzona, zgadzała się od razu. Wezmę stolik 4, powiedziała, niemal szeptem. Oni poprosili o mnie. Kropka. Nie spojrzała na Annę, która, nie dając nic po sobie znać, tylko kiwnęła głową, jakby się tego spodziewała. Ale nawet przy jej stolikach spojrzenia były ostrzejsze. Szepty, bardziej zuchwałe. Potem przyszedł stolik 5. Facet w polo, rozwalony na krześle, zmierzył Annę od stóp do głów, gdy podeszła. Nie ma kogoś bardziej normalnego, żeby nam podać jedzenie. Anna nie drgnęła. Przepraszam za kłopot, proszę pana. Zawołam kogoś innego. Obróciła się na pięcie i odeszła. Tomasz liczył jej kroki. Raz, dwa, trzy, siedem, prosto do kuchni. Poszedł za nią. Nie musisz tego znosić, powiedział, niemal błagając. To nie pierwszy raz, odparła spokojnie. I nie ostatni. Jej głos był pewny, ale ręce, te ręce drżały. Najgorsze miało nadejść tuż po południu. Czterech facetów weszło, hałaśliwych, śmiejących się, jakby byli właścicielami lokalu. Spodnie khaki, polo, okulary przeciwsłoneczne, mimo że byli w środku. Usiedli przy stoliku 9, w sekcji Anny. Tomasz widział, jak jej ramiona się napinają, ale poszła tam, z notesem w ręku. Witamy w kawiarni Wierzbowo. Co podać? Jeden z nich uśmiechnął się drwiąco. Hej, bliznowata, jest promocja na naleśniki. Inni parsknęli śmiechem. Kolejny dorzucił, co ci się stało? Bójka w barze. Wypadek z kwasem.
Tomasz wstał, krew mu wrzała, gotów wkroczyć, ale Anna podniosła rękę, nie do nich, ale by go powstrzymać. Spojrzała na mężczyzn. Zostałam ranna w Afganistanie. A teraz, co zamawiacie? Nie dali się zbić z tropu. Afganistan, zaśmiał się jeden, sarkastycznie. Robiłaś tam co? Parzyłaś kawę dla prawdziwych żołnierzy. Tomasz ruszył naprzód, ale zanim zdążył otworzyć usta, szklanka poleciała na podłogę. Jeden z nich przewrócił ją celowo. Ups, patrz, co twój drżący ręka mi zrobiła. Posprzątaj ten bałagan. Anna kucnęła, ręce jej drżały, zbierając odłamki szkła, podczas gdy cała kawiarnia patrzyła, sparaliżowana. Wtedy zza lejgi wyłoniła się Krystyna, kierowniczka sali. Ręce skrzyżowane. Anna, odbij kartę i wynoś się. Anna podniosła głowę. Mój dyżur się nie skończył. Przeszkadzasz klientom, warknęła Krystyna, bez ogródek. To nie jest dobre dla biznesu. Tomasz poczuł, jak żołądek mu się przewraca. Anna wstała powoli, stróżka krwi spływała z jej dłoni. Zwolniacie mnie za moją twarz. Krystyna nie odpowiedziała wprost. Zwalniam cię z powodu skarg. Cisza w kawiarni była ogłuszająca. Nawet Zosia odwróciła twarz, nie mając odwagi spojrzeć. Tomasz zacisnął pięści, serce mu waliło i wtedy nadszedł ten moment. Nastolatek w kącie, ten, który obserwował wszystko od początku, wstał. Miał może 16 lat, ale jego głos brzmiał mocno. Spojrzał na Annę, potem na całą salę. Uratowała życie mojemu ojcu. 6 słów i świat się zatrzymał. Anna zamarła. Krystyna też. Nawet faceci przy stoliku 9 zamilkli. Chłopak wyjął portfel, wyciągnął pognięcioną fotografię i uniósł ją wysoko. To mój ojciec, kapitan Jan Wiśniewski, pierwsze. Pułk specjalny, 2 odznaczenia za odwagę. Wziął głęboki oddech, jego głos nabierał siły. Opowiedział mi o medyczce, kobiecie, która nie tylko uratowała jego, ale i innych. Zamilkł na chwilę, jego głos teraz twardy jak skała. Za pierwszym razem ich konwój trafił na minę. Jeep mojego ojca się przewrócił. Był uwięziony, z nogą zmiażdżoną, benzyna lała się wszędzie. Strzały dochodziły ze wzgórza. Wszyscy uciekli w poszukiwaniu osłony, tylko nie ona. Stawiła czoła ogniu sama. Tomasz poczuł, jak atmosfera w sali się zmienia, jakby powietrze stało się lżejsze. Żadnych widelców, żadnego żucia, tylko oddechy. Wyciągnęła mojego ojca stamtąd, przeciągnęła go w bezpieczne miejsce, gdy auto płonęło. Rzuciła się na niego, by osłonić go przed drugim wybuchem, a potem niosła go na ramionach do szpitala polowego, choć sama krwawiła.
Mówią, że zemdlała 2 minuty po oddaniu go w ręce lekarzy, ale wcześniej, uwierzcie, przeprosiła. Przeprosiła, że nie była dość szybka. Tomasz zamrugał, walcząc z emocjami. Za drugim razem, nocna zasadzka. Mój ojciec dostał kulę w klatkę piersiową. Kamizelka uratowała go przed śmiercią, ale nie przed zapaścią. Próbowali wezwać helikopter medyczny, ale radio nie działało. Anna nie czekała. Pobiegła przez otwarty teren, w całkowitej ciemności, bez wsparcia, bez rozkazów, tylko z torbą medyczną na plecach. Przy świetle latarki czołowej zaszyła zapadnięte płuco, zaimprowizowała rurkę do klatki piersiowej z obudowy długopisu, a potem ciągnęła go, czołgając się przez kamienie, błoto i ostrzał. Nie zatrzymała się. Nie, dopóki nie był bezpieczny. Chłopak odwrócił się do Anny. Nie znałem jej imienia aż do dziś, ale te oczy, widzę je codziennie na zdjęciu w naszym domu. Spojrzał na Krystynę. Nawet nie spytałaś, kim jest, widziałaś tylko blizny. Obejrzał zatłoczoną salę. Te blizny to medale. To wy nie umiecie ich dostrzec. Starszy pan, z tyłu, wstał. Walczyłem w Bośni, powiedział, 40 lat temu. Siedziałem tu, patrzyłem i milczałem, pani. Zasalutował. Wybacz mi moje milczenie. Oczy Anny zalśniły, wilgotne. Kobieta przy ladzie szepnęła, wybacz nam. Nawet faceci przy stoliku 9, ze spuszczonymi głowami, zgarbieni, zamilkli. Tomasz stał jak wryty, ręce opadnięte, gardło ściśnięte. Chłopak zrobił krok, zatrzymał się przy Annie i podał jej zdjęcie. Mój ojciec mówi, że zawdzięcza ci życie, 2 razy. Ja zawdzięczam ci ojca. Jesteś najodważniejszą osobą, jaką znam. Anna wzięła zdjęcie. Ręce jej drżały, twarz była niewzruszona, ale serce, można było poczuć, jak się otwiera, jakby rana zaczęła się goić. Potem rozległy się oklaski. Najpierw nieśmiałe, potem cała kawiarnia wstała, nie dla naleśników czy kawy, ale dla Anny Kowalskiej, medyczki bojowej. Bohaterki, której nikt nie widział przez tak długi czas, a którą teraz wszyscy dostrzegli. Oklaski narastały, jakby coś, co było tłumione latami, w końcu się uwolniło. Anna stała tam, z szeroko otwartymi oczami, drżącymi rękami, nie ze strachu, ale z czegoś nowego. Ulgi. Wstrzymywała oddech przez lata. Teraz, w końcu, mogła oddychać. Krystyna podeszła, blada, z zaciśniętymi ustami, trzymając złożony fartuch. Podała go. Nie spytałam, kim jesteś, powiedziała. Pomyliłam się strasznie. Przepraszam.
Anna spojrzała na fartuch, potem na ludzi wokół, na te wszystkie oczy, które wcześniej unikały jej wzroku. Teraz były pełne szacunku, winy, czegoś, co przypominało ciepło. Nie wzięła fartucha. Dziękuję, powiedziała cicho, ale już tego nie potrzebuję. Tego wieczoru historia rozeszła się lotem błyskawicy. Lokalny dziennikarz opublikował post w internecie, zatytułowany Bohaterka za bliznami. Szybko stał się wiralem. 2 dni później Anna dostała telefon. To nie była zwykła rozmowa pocieszająca, ale oferta z Regionalnego Biura do Spraw Weteranów. Potrzebujemy ludzi takich jak ty, powiedział głos. Ludzi, którzy wiedzą, co znaczy wrócić zmienionym. Zaproponowali jej stanowisko, koordynatorka wsparcia dla społeczności. Nie miała już tylko przetrwać. Miała prowadzić, pomagać innym odnaleźć drogę powrotną. Ostatniego dnia Anny w kawiarni Wierzbowo lokal był pełen, ale nie z powodu brunchu. Ludzie przyszli, by się pożegnać. Niektórzy ją przytulili, inni wręczali listy, niektórzy po prostu stali, z mieszanką wstydu i wdzięczności. Przemienieni. Ktoś podarował jej drewnianą tabliczkę. Blizny to nie wstyd, to dowód, że wróciliśmy. Kuba Wiśniewski stał w drzwiach, z rodzicami. Jego ojciec, kapitan Jan Wiśniewski, miał na sobie galowy mundur, pierś wypiętą, oczy błyszczące. Zrobił krok naprzód i zasalutował. Sierżant Kowalska, powiedział, głosem pełnym dumy. Witaj w domu. Anna uśmiechnęła się. Przytulili się, jakby byli rodziną. 6 miesięcy później Anna stała na scenie w liceum w Wierzbowie. To był Dzień Weteranów. Miała na sobie granatową marynarkę, przypinkę z flagą na klapie. Blizny wciąż widoczne, ale teraz, gdy ludzie patrzyli, robili to z szacunkiem, z podziwem. Kuba, teraz w trzeciej klasie, przedstawił ją. Bohaterowie nie zawsze noszą medale, powiedział. Czasem noszą fartuchy albo blizny, które znaczą więcej niż jakikolwiek mundur. To jest sierżant Anna Kowalska i pokazała mi, czym jest prawdziwa odwaga. Anna podeszła do mikrofonu. Sala zamilkła. Możecie zapomnieć moje imię, powiedziała. Możecie zapomnieć moją historię, ale nie zapomnijcie tego. Blizny nie oznaczają, że jesteśmy złamani. Pokazują, że przetrwaliśmy. Zamilkła na moment. A czasem przetrwaliśmy, by inni mogli żyć. Z powrotem w kawiarni, na ścianie obok kasy zawisła nowa tabliczka. Głosiła: odwaga zawsze służy, na cześć Anny Kowalskiej.
Tuż pod spodem zdjęcie. Anna w mundurze, uśmiechnięta, z dzbankiem kawy w ręku. Blizny na widoku, twarz uniesiona z dumą, bo nie każda walka toczy się na polach bitew i nie każdy bohater jest od razu zauważony. Ale gdy prawda wychodzi na jaw, gdy odwaga zdobywa szacunek, na jaki zasługuje, cały świat zatrzymuje się, by klaskać. Nawet w najciemniejszych chwilach dobroć znajduje sposób, by zabłysnąć, często w najcichszych zakątkach. Nie każdy, kto czyni dobro, szuka reflektorów. Niektórzy chcą tylko mieć pewność, że nikt dziś nie wróci do domu głodny, a to samo w sobie może zmienić życie na zawsze. Możesz zapomnieć tę historię, ale jeśli nikt jej nie przekaże, zniknie w ciszy na zawsze. Subskrybuj Historie Między Wierszami, gdzie sprawiedliwość jest ceniona, dobroć nigdy nie jest zapominana, a żaden akt heroizmu, choćby najskromniejszy, nie pozostaje niezauważony.